Dzień dobry, dzień dobry. 28, tak? Czy 9? Zaraz zobaczymy. 28. 28 dzień października, sobota, godzina jakoś tak koło drugiej. A jeszcze sprawdźmy tą godzinę. Za 15 druga. Tak dla ścisłości. Pogoda, jak na tą porę roku, cudowna. Może troszkę za bardzo wieje. Pewnie to będzie słychać, bo jesteśmy na otwartym. Ale poza tym jest super. Niedawno padał deszcz, taki gdzieś 5-minutowy. W ogóle nie wiadomo, skąd ten deszcz się wziął. Bo była piękna pogoda cały czas, słoneczko świeciło, a nagle pada deszcz. Dosłownie 5 minut może to padało. Ale pranie zmokło na dworze, które się suszyło. Teraz widziałem, że ta pralka nastawiła, bo wieje, a czy pralkę, żeby wysuszyć, bo... Znaczy no suszarkę, w pralce jest suszarce. Pralka jest razem z suszarką, o. Pralko, suszarka. <laughs> Co tam się dzieje? Co tam się działo? Wczoraj, no to co, po spacerze do domu, jak mówiłem, kąpiel, strzyżenie, golenie, obcinanie paznokci i tak dalej, i tak dalej. A później... No potem co, posiedziałem trochę z Edytą, posłuchaliśmy jakiejś tam muzyki. Później ta poszła na górę. Ja tam coś zacząłem oglądać, ale padłem, jak tradycyjnie w piątek, bo ja byłem taki zmęczony, że ja wiedziałem, że padnę. Nie wiem, chyba o 11 już spałem. Na kanapie. Wstałem w nocy, nie wiem, to była chyba czwarta. Poszedłem na górę się położyć. Wstałem o 8. Jakoś tak, nie, wstałem no po 8, bo na 10 miałem jechać z Jankiem do ortodonty. Czy nie wiem, to ortodonta, dentysta, no nie wiem, ten co aparat tam, ten na zęby, żeby tam wyregulować, czy wymienić na nowy w zasadzie. No to pojechaliśmy tam na 10. Później pojechałem do kolegi, do pracy, bo coś tam mu obiecałem, on coś mi coś obiecał, więc pojechałem, wymieniliśmy się. Potem pojechałem do Tesco odebrać okulary, ale też odebrać Edytę i dzieci, bo zawiozłem do Tesco na zakupy. O, jaki tutaj ciach, jak bokserzy. Ciach, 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 Adelka. Widziałaś, jaki trening sobie zrobiliśmy? Odebrałem okulary, odebrałem Edytę, dzieci do domu, trochę tam ogarnąłem na dole.
Posiedziałem chwilkę i spacerujemy. Idziemy sobie usiąść na ławce, bo dzisiaj jest sobota i nie musimy tak bardzo dużo tych kroków robić już. Swoje od poniedziałku do piątku wydeptaliśmy. Dzisiaj też zrobimy swoje, ale tak bardziej na luzie, bez ćwiczeń. A, bo wczoraj jeszcze ćwiczenia wjechały. Tak mi się nie chciało. Taki byłem zmęczony, ale tam chwilę się porozciągałem. Także zadowolony jestem z tego, że mimo, że mi się nie chciało, to coś tam zrobiłem. Co się dzieje? Ty szczęśliwy psie. Dostała nową piłeczkę dzisiaj, o. I chce się zesrać, że tak powiem brzydko. Cały czas tylko, żeby je rzucać. Siądziemy na ławce i porzucamy Adelka. Nie ma sprawy. Siądziemy sobie na 5 minutek, może 10. Oj, coś mi zakuło serce. Znaczy, nie wiem czy serce, ale po lewej stronie to chyba serce. A no. Jakbym dostał zawału, też bym się nie zdziwił. Mimo, że tam coś tam się ruszam, to i tak tego jest za mało. Powinno być więcej. Ale lepiej tak niż jak ktoś się w ogóle nie rusza. No i co? Dzisiaj sobota, mówię, o 13:30 jest mecz. Barcelona Real. Oglądamy z chłopakami. Ale mi się spać zachciało. Oglądamy z chłopakami mecz. Po meczu nie wiem, co będzie. Do meczka przychodzi dziewczyna. No wiem. Janek, nie wiem, co będziemy robić. Jutro obiecałem synowi, że pojedziemy na parking poćwiczyć parkowanie, bo on jeździ już, ma jazdy wykupione, jeździ, ale takie jak na parkingu, no to może ze mną poćwiczyć tak. Lepiej z tym instruktorem po mieście pojeździć, a ja go tam spróbuję tak o nauczyć. To, co ja tam mogę mu powiedzieć, za dużo nie wiem, bo to tam tylko tak praktycznie mogę mu pokazać, powiedzieć. Reszta to on sobie sam musi tam już. Dawaj tą piłkę, no wściekłaś się z nią, nie chcesz mi jej oddać, no to co, będziesz tu leżała, ja będę tak siedział? Trochę bez sensu, moment.